Budżet obywatelski to bezpośredni głos mieszkańców w sprawie inwestycji na osiedlach. Każdy z mieszkańców będzie mógł oddać swój głos za tym, co on uważa za najbardziej potrzebne w swojej części miasta. Jako pierwsze miasto w Polsce budżet obywatelski wprowadził Sopot. Bydgoszcz od dwóch lat oddaje środki finansowe, które są do dyspozycji mieszkańców. Stadion Chemika wybudowali mieszkańcy trzydzieści siedem lat temu. Dziś mieszkańcy mają szansę jeszcze raz się zaangażować. Warto w budżecie obywatelskim zagłosować za modernizacją stadionu. To tutaj na co dzień trenuje liczna grupa dzieci. Klub pełni ważną funkcję społeczną. Jest jedynym tak dużym klubem w tej części osiedla. Aby zagłosować w budżecie obywatelskim, należy wydrukować kartę ze strony w w w kropka bydgoszcz kropka p l. Można także oddać głos na spotkaniu z prezydentem miasta. Karty do głosowania były także w lokalnych gazetach. Aby oddać głos, należy je prawidłowo wypisać. Tak wypełnioną kartę należy wrzucić do urn znajdujących się w szkołach w całej Bydgoszczy.